Gdy biegacze, lekkoatleci rozpoczynają swój bieg, na przykład na 100 metrów, startują z takich bloków startowych. To są takie miejsca specjalne ułożone, z których oni mogą się wybić i szybko przebiec swój dystans. Można porównać chrzest trochę do takich bloków startowych, jako taki nowy początek, takie miejsce, z którego człowiek się wybija i zaczyna biec w swoim życiu właśnie takim biegiem wiary. To jest początek, który otwiera nas na nowe życie. W chrzcie zostajemy stworzeni na nowo. Bóg stwarza w nas nowe życie, upodabnia nas do swojego Syna, Jezusa Chrystusa i otwiera nas na zupełnie nowe perspektywy, nowe życie łaski. Otwiera nas na życie sakramentami. I to jest niesamowite, że możemy korzystać z tych sakramentów właśnie dzięki temu, że zostaliśmy ochrzczeni. I tak jak często w sporcie czy w jakichś innych dyscyplinach, muzyce, nauce, im szybciej człowiek zacznie, tym jest lepiej. Tym szybciej może zacząć się rozwijać. Dzieci wcześnie posyłamy na jakieś szkółki teatralne, na jakieś właśnie naukę muzyki czy sportu. Wcześniej dzieci zaczynają, żeby jak najlepsze osiągi zdobyć, osiągnąć najlepsze wyniki. I tak samo jest właśnie z życiem wiary, z chrztem. Im wcześniej, tym lepiej.